Poza tym, że pokazałem Wam wczoraj ten sklep z zabawkami, z samochodami i to jest przecudowne, bo to jest sklep z zabawkami, bo te samochody są cukierkami, które są u Ciebie. To są Fiaty 500, to są Maluszki, to są Warszawy, Syrenki, Skody PRL-owskie, jakby o, masz przyczepkę Niewiadów, zobaczcie.
Maluszki, Warszawy, Syreny, PRL.
To są takie samochody, które warto zachować, bo one, wiesz, uciekają wszystkie po kolei.
No tak. No.
Wszyscy dbają o, nie wiem, wyścigowe BMW właśnie, czy jakieś top of the top, a ty trzymasz i ustawiasz te zabawki. Dokładnie wczoraj pokazałem Wam u Tomka fabrycznie nowe samochody, a wśród nich Poloneza Atu z 97 roku, 1.6 GLI. Gdy macie taki samochód, to również musicie go ubezpieczyć. Według porównywarki Mubi najtańsza opcja ubezpieczenia takiego samochodu, kiedy wyliczona jest oczywiście pode mnie z moimi zniżkami za bezszkodową jazdę, to 858 zł. Odejmujecie oczywiście 150 zł, jeśli użyjecie tego linku, który znajduje się pod filmem, więc w rzeczywistości wynosi Was to około 708 zł. Warto, abyście weszli, sprawdzili i przeliczyli również kalkulacje dla swojego samochodu, bo może się to okazać dla Was najbardziej opłacalne.
Warto je trzymać, warto remontować, warto się tym bawić, pasjonować. Zachęcam wszystkich. No my mamy troszeczkę inne przepisy, dlatego że u nas w Polsce jest tak, że jest to jednak obowiązkowe TOC. Wiele tych aut naszych polskich poszło na złom. Ludzie oddali, żeby nie płacić obowiązkowego C, więc...
Wiesz, ale to my dzisiaj z perspektywy też czasu inaczej to oceniamy, Tomek.
No tak, oczywiście, no, oczywiście.
Wiesz, to jest tak, jak dzisiaj byśmy oceniali to, że ktoś oddaje, nie wiem, Lanosa, wiesz, na złom, które pewnie teraz część z was się oburzy, ale pewnie prędzej czy później za Lanosami też jakby będą kolekcjonerzy za 20-30 lat już w pokoleniach bardziej naszych dzieci, którzy będą mówili, ja cię kręcę, ale ten Lanos był, pamiętasz?
No tak, no. No tak, no.
Nawet ten w ogóle Lanos Rally był, jakby była ta rajdowa. Ale słuchajcie, w tym odcinku jeszcze chciałem pokazać jedną rzecz, bo Tomek jest wielkim nie tylko miłośnikiem takich fajnych, tych motoryzacyjnych, delikatnych zabawek, ale jest też pasjonatem swojego miejsca i to bardzo pielęgnujesz, bo swoją drogą organizujesz największy chyba zlot klasycznej motoryzacji, największy, to chyba największy ilościowo.
No, zlot w Oławie organizujemy, no i też rajd Koguta, to jest taki charytatywny.
No, tak. Na rajdzie nigdy nie byłem, na zlocie w Oławie byłem i tak, mam nadzieję, że będę.
Ale już za rok będziesz na rajdzie. Polskim Porsche.
<laughs> Dobra, dobra, umówieni. Natomiast słuchajcie, jeżeli będziecie mieli chwilę, jeszcze skończy te całe covidowe historie i wszystko będzie się działo, to też podjedźcie do Oławy, bo to jest w ogóle niewiarygodne, co oni tutaj zrobili, bo zrobili taki klimat, no jak z bajki. I teraz tak, Tomek jest osobą, która Jesteś patriotą lokalnym mocnym.
No jestem, oławski Jelcz, tak?
No właśnie do tego zmierzam.
Do tego zmierzasz?
W związku z tym, że Oława jest całkiem niedaleko położona od Jelcza, Jelcz-Laskowice i fabryki Jelcza. Jak daleko mieliście do Jelcza?
10 kilometrów.
10 kilometrów. Dużo osób mieszkających w Oławie w latach tam 60., 70. pracowało w zakładach Jelcza.
Dokładnie. 12 tysięcy pracowało ludzi w jelczańskich zakładach samochodowych.
Tak?
No i bardzo dużo osób pracowało, tak naprawdę Jelcz i Oława budowała się, rozwijała się dzięki temu zakładowi.
Mhm.
No i była taka historia właśnie tutaj z naszym oławskim Jelczem. Historia taka, że pewien konstruktor, pan Jan Lisiecki, własnoręcznie sobie zbudował z części tam w Jelczu, zbudował sobie własnoręcznie samochód dla swojej rodziny, bo miał 4 córki, więc to był taki sześcioosobowy. I ostatnio była taka informacja, że pani Ela, córka pana Jana, zaczęła go poszukiwać w Polsce.
No i samochód został znaleziony. Poczekajcie, ja odwrócę kamerę, żeby to było widać, co jest, bo to dosyć ciekawa konstrukcja. Dobra, Tomek, opowiadaj teraz, bo to jest według mnie, słuchajcie, Mistrzostwo Świata. Auto, które wygląda jak, wiesz, prawdziwy prototyp, ale w rzeczywistości jest handmade'em wykonanym w Jelczu po godzinach. Tak?
W Jelczu po godzinach, w tamtych czasach pracownicy, koledzy w pracy pomagali sobie i to na pewno panu Jankowi też pomagało bardzo dużo kolegów. I tak budowali.
I to było na ramie Żuka.
Na ramię Żuka.
Tak?
Mhm.
I napęd był żukowy z tyłu.
Napęd, tak, no most mamy żukowski, natomiast silnik był z Mercedesa 115, dwulitrowy diesel, którego teraz właśnie remontujemy.
Aha.
No i tak naprawdę całego tego oławskiego Jelcza od nowa odbudowujemy, czyli nowe poszycia blach, robimy całą blacharkę. No wygląda tak jak teraz. Chcemy zdążyć do następnego rajdu Koguta, czyli do czerwca. I naszym marzeniem, żeby córki pana Jana Lisieckiego tym autem pojechały na rajd Koguta. Dlatego gonimy z robotą. Jest troszeczkę późno, nie ma naszego pana Leszka, który przy tym aucie pracuje. Szkoda, troszeczkę by poopowiadał, ale myślę, że następnym razem przyjedziesz, to pan Leszek będzie.
Słuchajcie, musicie poznać pana Leszka, musicie zobaczyć tą konstrukcję, bo zobaczcie, on jest dokładnie zbudowany tak, jak budowało się autobusy. Jakby
Szkieletowo.
w tamtym okresie i w tamtych latach, tylko jest zrobiony w skali. Widać, że konstruktor, pan Lisiecki, zapatrywał się troszeczkę na Berlieta. Jakby wiesz, pod kątem kształtu przodu, prawda?
Przód, szyby boczne.
Szyby boczne. Natomiast wiesz, patrzę na tego typu rzeczy, gdzie kurde, to jest przemyślane.
Wentylację. Przemyślane.
Od początku do końca.
I tu masz wloty też, nie?
I wloty. To nie jest tak, że on jest, wiesz, zbudowany. Tutaj te skrzela dodatkowe, to nie jest tak, że on został zbudowany jak leciało, tylko on został naprawdę zaprojektowany i zbudowany.
Tak, konstruktor. I to wyszła wtedy jedna sztuka, została zbudowana. I też była taka ciekawa historia, bo pan Jan wtedy tym autem jeździł, bo on mieszka w Oławie, a jeździł do Jelcza do pracy.
I parkował na parkingu przed biurowcem i w pewnym momencie pan Dalgiewicz, który był wtedy dyrektorem całego zakładu Jelcza, przez okno zauważył ten samochód i wezwał tego konstruktora, pana Jana. Zapytał się, o co chodzi i stwierdzili, że będą produkować w Jelczu te samochody właśnie, że zrobią seryjną produkcję. No ale to do tego nie doszło, no i została jedna sztuka, którą właśnie teraz odbudowujemy.
A to mogła być fajna inicjatywa oddolna.
Mogła być, bo to jest taki mikrobus, tak?
Tak.
Który ma 5 metrów długości, całkiem spory.
Całkiem spory.
Akurat tutaj było wykonane na 6 osób, ale ja myślę, że spokojnie 9 osób mogło tym autem podróżować, nie?
Czyli teraz tak, jest jak w autobusie. Tu była oś, tu siedział kierowca, biegi z tyłu, tak jak w każdym prawdziwym autobusie, że jechałeś i takie tutaj miałeś
I napęd tylni.
napęd na tył, a szyby, powiedz mi, skąd były? Co to były za szyby w nim?
Wiesz co, tutaj przód jest Berieta. Nie wiem, czy to czasami przednia szyba nie jest z Jelcza 80. Bok na pewno tak. No, te boczne szyby z Jelcza Ogórka. No to było to, co wtedy można było na zakładzie Jelcza kupić czy dostać, no to to było tak właśnie skompletowane z kilku, powiedzmy, autobusów, tak?
Ale mega przemyślana, mega fajna i mega ciekawa konstrukcja. Super.
No wszystko musimy odbudowywać powoli, ale...
Ale wiesz, on jest fajnie był zrobiony, bo on był zrobiony tak czysto widać, wiesz, to nie był pomęczony sprzęt.
No nie, nie. I taki lekki, wiesz? Wydaje się, że to jest po prostu taki lekki pojazd, który sobie spokojnie, jak zaczniemy nim jeździć, wydaje mi się, że on sobie spokojnie na tym dwulitrowym dieslu będzie 100-110 jechał.
No dobra, a pamiętasz go ze swoich czasów młodości?
Ja pamiętam. Ja pamiętam. No.
Pamiętasz, jak jeździł po Oławie?
Pamiętam, jak jeździł po Oławie, zawsze się zastanawiałem, co to za auto. No ja byłem wtedy młody, tak, ale no, dziwiło mnie to, nie? Dziwiło mnie to. Mój tato też pracował w Jelczu, więc tutaj, no, tak to wyglądało. No, mam nadzieję, że będzie wyglądał tak, jak wygląda od samego początku. Zrobimy te same kolory, wszystko identycznie.
Bo on miał takie pasy pomalowane, tak?
On miał takie pasy, no. Pasy poziome, był taki kremowy, żółtawy.
Super, super. No dobrze, słuchajcie, to kolejne takie szybkie połączenie, bo miałem tak naprawdę wpaść do Tomka, go odwiedzić, wyciągnąłem kamerę, żeby pokazać wam wcześniej te Poloneza Mercedesa czy Malucha. Oczywiście potem stwierdziliśmy, no musimy powiedzieć o tym Jelczu. Jelczu? Jak on się powinien nazywać? Jelcz z Oławy.
Wiesz co, to był sam, ale my go nazwaliśmy Oławski Jelcz.
Sam.
Jest polskie Porsche, to będzie Oławski Jelcz, nie?
<laughs> No i jest Oławski Jelcz, słuchajcie, moi drodzy. I cieszę się, że poznaliście też Tomka, człowieka niezwykle skromnego, z wielkim motoryzacyjnym sercem, nie tylko motoryzacyjnym, ale wszystkie zloty, rajdy, które robisz też charytatywne.
Zapraszam na rajd Koguta charytatywny.
Tak, to jest w ogóle człowiek, który robi Tak duże i tak fajne imprezy i wszystkie są charytatywne, które zbiera się pieniądze na dzieciaki. Ile ty w Oławie się poczeka podczas zlotu? Już nie pamiętam, jakie to były kwoty.
Wiesz co, ostatnio liczyłem, to ponad 1 000 000 złotych zebraliśmy na zlotach i na rajdach Koguta u nas w Oławie. No.
I to jest w ogóle niesamowite, czyli uczestnicy, którzy przyjeżdżają, mogą wpłacić.
Uczestnicy, tak, uczestnicy, którzy startują w rajdzie Koguta, my oczywiście go organizujemy z własnych środków. Uczestnicy wpłacają dowolną kwotę na 7 fundacji i 30 dzieci z Oławy.
Plus są loterie, które przecież są prowadzone.
Tak, na zlotach mamy też loterię i można puszki, do których wrzucić.
I puszki, do których się wrzuca.
No i akurat przez tę edycję zebraliśmy już ponad 1 000 000 złotych.
W ogóle coś niesamowitego, więc miło mi przedstawić Wam Tomka, człowieka z sercem do samochodów i do ludzi.
A rajd Koguta, jeszcze rajd Koguta to jest 500 pojazdów, które podróżują po Polsce. W tym roku jeszcze nie wiemy dokładnie gdzie, znaczy w 2021, ale niedługo poinformujemy i wszystkich serdecznie zapraszam. 3 czerwiec, Boże Ciało, startujemy.
No i bardzo dobrze, słuchajcie. Do zobaczenia.